Mamy do czynienia z wyjątkowo paskudną sytuacją. Chciałbym szerzej odnieść się listem otwartym, który skieruję do pani posłanki, w tej chwili już senator Danuty Jazłowieckiej, do pana posła Ryszarda Wilczyńskiego. Ten list otwarty również skieruję do pana Tomasza Kostusia. Dlaczego tak? Dlaczego list otwarty? Dlatego, że gdyby to było tak, że sprawa dotyczy opolskiego radnego, to oczywiście można by było, było powiedzieć, że jeden, jeden taki i, i sprawy nie ma. Natomiast to nie jest szeregowy radny, to nie jest osoba przypadkowa, ale w świetle informacji, jakie do tej pory pojawiały się w mediach i ze strony działaczy Platformy Obywatelskiej, jest to po pierwsze rzecznik Platformy Obywatelskiej i to jest już bardzo charakterystyczne, że osoba prowadząca hejterski portal, portal w sieci, prowadząca anonimowo, jeszcze raz to chcę podkreślić, bo prowadzenie tego portalu nie było otwarte, nie było radosne, nie było serdeczne, nie było komiczne, a przynajmniej na pewno nie dla mnie i dla mojej rodziny. Jest rzecznikiem, czyli hejter jest rzecznikiem partii politycznej, bardzo poważnej partii politycznej, która jest utrzymywana z budżetu państwa i, co chcę jeszcze podkreślić, bardzo często wypowiada się negatywnie przeciwko językowi nienawiści. Często też sama pada ofiarą tego języka i domaga się tego, żeby zachowywać się w sposób przyzwoity. Czy oni uważają, że ktoś taki ma prawo, czy oni akceptują to, że ktoś taki jest rzecznikiem ich partii?
Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości wzywa pana radnego Pospieszyńskiego do wyrażenia szczerych i publicznych przeprosin, nie takich w formie oświadczenia wysłanego do mediów, w którym po raz kolejny zresztą kłamie, mówiąc, iż, twierdząc, iż jest redaktorem hejterskiej strony, był, nie będąc jeszcze radnym. Otóż strona ta powstała tuż po wygranych pierwszych wyborach przez prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego w dwa tysiące czternastym roku i przypomnijmy, że pan radny również w dwa tysiące czternastym roku był już, był już radnym miasta Opola. Zaś T V P trzy Opole ujawniło, iż um, informacje, posty na tej stronie zamieszczał jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wzywamy pana radnego do przeprosin wszystkich ofiar internetowego hejtu za jego pośrednictwem, zarówno pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego, jak, jak i pani poseł Violetty Porowskiej, wszystkich radnych klubu Arkadiusza Wiśniewskiego, radnych klubu Prawa i Sprawiedliwości. Wzywamy pana radnego do zachowania honorowego i złożenia mandatu. Okazało się bowiem, iż jest on osobą o podwójnej moralności. Promotor akcji Stop Hate okazał się twórcą tchórzliwych ataków na osoby publiczne za pośrednictwem strony Ośmiornica Wiśniewskiego.